Wniosek formalny, panie marszałku. Pan ma obowiązek udzielić mi głosu.
Tak wyglądały popołudniowe obrady Sejmu.
W sprawie zmiany sposobu prowadzenia obrad.
Posłowie Platformy robili co mogli, żeby nie dopuścić do głosowania nad wyborem pięciu sędziów Trybunału Konstytucyjnego.
Pozycję przyjął.
Czy to posiedzenie jest w ogóle zwołane? Czy to jest zamach na Trybunał Konstytucyjny, który planujecie?
Zwracam panu posłowi, że zakłóca pan obrady Sejmu. Jaki wniosek formalny? Słucham pana posła.
Wnoszę o odroczenie obrad Wysokiej Izby i przekazanie sprawozdania ponownie do rozpatrzenia Komisji Sprawiedliwości.
Panie pośle,
Trybunał Konstytucyjny zgodnie.
panie pośle, czas minął na zgłoszenie wniosku formalnego.
Tak jest, ale.
Zaraz będzie trzynastego grudnia. trzynastego grudnia.
Pani poseł, to nie był wniosek formalny.
No to, z czym państwo, z czym mamy wszyscy w tej chwili do czynienia, ten żenujący spektakl.